Ulubione marki w świetnych cenach. Coś w Twoim stylu? Kup to na Vinted. Pobierz apkę Vinted.
Mama dba o mnie, ale musi zadbać też o siebie.
Cześć, cześć, dzień dobry, witamy się bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu po znowu przerwie. Nagrywam tego vloga, chociaż poprzedniego jeszcze cały czas nie dodałam. Ja już nie wiem, ile czasu minęło, jak ja próbuję dodać tego ostatniego vloga. Fakt też, że trwał on długo. Ale na początku myślałam, że to jest kwestia coś z internetem, bo kończyła mi się umowa i tak dalej, i tak dalej. Ale już teraz jak gdyby sprawę z internetem załatwiłam, a dalej tutaj on się nie chce dodawać, robi mi się połączenie z tym ograniczone, zasięg mi zanika i nie wiem, czy ten vlog się doda, także nie wiem, czy jest sens nagrywać kolejne vlogi. Ja już kiedyś miałam taką sytuację i wtedy okazało się, że w laptopie jakiś wlazł wirus i on po prostu internet Wi-Fi traktuje jak no coś, wiecie, jakiegoś właśnie wirusa i dlatego rozłącza albo ogranicza dostęp tego internetu. Włączyłam teraz laptop, bo jestem po weekendzie, jestem sama w domu, to też no nikt nie korzysta z tego internetu jak gdyby poza mną, także zobaczymy, czy teraz się prześlę. Mamy poniedziałek, tak jak już mówię, jesteśmy po weekendzie. I zaraz tutaj spróbuję go dodać i połączę się na nowo. Widziałyście, że już zaczął się sezon u nas na palenie w kominku, także ma to też swoje, wiecie, plusy, bo jest bardzo, bardzo przytulnie, kiedy właśnie pali się w kominku. Ja w ogóle wczoraj obudziłam się z takim tutaj bólem. Nie wiem, czy to jest nerwoból, czy co to jest, ale no mega mnie boli. Wczoraj nagrzewałam się tą czerwoną lampą, tym Soluxem i trochę było lepiej, ale dzisiaj znowu jest średnio. Także jak macie jakieś takie swoje sprawdzone metody na właśnie coś takiego, to dajcie koniecznie znać. Ściskam i do później. Słuchajcie, no chyba uda się, film się już dodaje, już nawet jest sporo procent, także chyba dzisiaj uda się dodać tego vloga. Już jest takie popołudnie, już Alan właśnie wrócił ze szkoły. Jeszcze trochę i będę jechała po Aleksa i wtedy się biorę za obiad. Dzisiaj na obiad żurek z białą kiełbasą. No i Alanowi odwołali dzisiaj zajęcia, także w ogóle zostajemy dzisiaj raczej w domu i nie wiem jeszcze, co będziemy działać. Cześć, dzień dobry, witamy się, jest już kolejny dzień.
Jest taki jeszcze dosyć poranek. To jest godzina 9, no to w sumie poranek, chociaż niektórzy jeszcze totalnie śpią o tej godzinie. Przychodzę do Was z moim ostatnim zamówieniem z Sinsaya, bo udało mi się znaleźć bardzo fajne, słuchajcie, w Sinsayu kamizelki z kapturem, ściągane, taliowane i ja już sobie ją z 2 tygodnie temu kupiłam w czarnym kolorze i mi się tak ona spodobała i przypasowała, że teraz zamówiłam ją sobie też w kolorze beżowym. Ja mam rozmiar L, nawet teraz na razie ją sobie tylko tak, słuchajcie, związuję. Cena ich to jest chyba 70 zł albo 80. Ja je na pewno kupiłam obie taniej, bo zawsze wyhaczę właśnie na jakichś kodach. Tą czarną to w ogóle ze zbieranych, jak wiecie, tam na Sinsayu zbiera się punkty, to też mi się obniżyła cena. Bardzo naprawdę fajna, ja polecam te kamizelki, jest super cena. No i ta beżowa ma złote wykończenia, co mi się bardziej podoba. Czarna ma niestety srebrne, ale to nic. Pokażę Wam może w tym lustrze, bo tutaj jest jakieś takie niehalo światło. Jej długość jest taka akurat do końca pupy. Czekajcie. Ostrość mamy. Taka, no tak nie do końca, no tak do połowy może pupy. Ma kieszenie, kaptur, taliowana, no dla mnie wszystko co potrzebne to posiada i ja ją mam właśnie już teraz w dwóch kolorach. Dla mnie takie kamizelki, wiecie, tak właśnie na co dzień. Właśnie tak dzieci czy zaprowadzam, czy odbieram ze szkoły. I jeszcze w tym zamówieniu zamówiłam chłopakom takie swetry. To są swetry w ogóle z działu chyba dziecięcego. Aleksowi na 110, ale zobaczcie, jakie piękne. To są takie półgolfiki plecione i nie są w ogóle gryzące. Są miłe dla ciała. Nic w ogóle nie gryzą. One pewnie nie mają po prostu w składzie żadnej wełny. Nie są też takie, że tak wiecie, szeleszczą w rękach. Prześliczne. 110 dla Aleksa i 140 dla Alanka. Tak już wiecie, coś pod klimat świąt. Zamawiałam je w ogóle z myślą o może jakiejś sesji świątecznej, że się wtedy bardziej przydadzą, ale jeszcze nie wiem, czy na sesji świąteczną właśnie będą w takim klimacie, czy w koszulach, bo mamy sesję i scenka tam jest taka bardziej elegancka, wieczorowa, także nie wiem, czy właśnie to i do tego eleganckie jakieś spodnie, bo też ten sweter można ograć na elegancko, nawet może wyciągnąć koszulę, tutaj kołnierzyk też by ładnie w sumie wyglądało.
Ciemny na przykład, no też by mogło fajnie wyglądać. No, także to tyle dzisiaj w ogóle. Słuchajcie, nie wiem, czy nadal, ale w sumie mogę to sprawdzić, wezmę tylko telefon, ale pojawił się ten rozświetlacz. Czekajcie. Ten z Rare Beauty na Sephorze i to w ogóle tak się pojawił, że ja go zamówiłam i weszłam tak za kilka dni, żeby, wiecie, jak gdyby zobaczyć, czy znowu się tak szybko wyprzedał. I powiem Wam, że cały czas był. I cały czas jest. Jest naprawdę, już minęło tyle czasu. Czyli ten rozświetlacz w tym, bo ten drugi kolor właśnie, co jest tutaj zaznaczony kwadracikiem, jest najbardziej popularny. Kolor Ex Hilarte. I on jest cały czas dostępny. Musieli go tak dużo dokupić, bo poprzednio jak go udostępnili, to on się w sekundę wyprzedał. A teraz ja już go chyba... No dzisiaj do mnie przyjdzie już. Także dzisiaj będę miała okazję go zobaczyć. Jeszcze może nie przetestować na makijażu, no bo jak gdyby nie jestem pomalowana, tak? No, ale no jaram się nim, że w końcu będę mogła go spróbować po tylu miesiącach czekania, po tylu miesiącach czekania. A teraz biorę się za kominek, muszę umyć szybę, no i rozpalić, bo już robi się chłodno, chociaż temperatura jaka tu jest? No jest 21 stopni, no to tak średnio. Na pewno wezmę się już i umyję szybę, bo jest już cała czarna. A jak, no i na pewno kawę teraz, o właśnie, jest teraz świetny czas na kawę. Pisałam do sąsiadki, bo miałyśmy zacząć chodzić, słuchajcie, na kijki. Ale ona siedzi dzisiaj, bo jej maluch się tam, właściwie no już zdrowieje, w sensie jutro już idzie do przedszkola, także myślę, że jutro wyruszymy na te kijki, jeżeli jutro będzie pogoda, bo dzisiaj jest pogoda, ale widzicie, ciężko jest się umówić dwóm matkom, wiecie jak to jest, nie? Żeby i tej pasowało, i tej pasowało. No dobra, to widzimy się. No i słuchajcie, jeżeli u mnie chodzi o mycie tej szyby, ci co mają kominek, no to wiedzą, tak wygląda. Ja zawsze używam rękawiczek, dlatego że ja używam tego płynu. To jest ten Hapwin Grill Win. On jest mocno żrący i jak dostanie się gdzieś tam na dłonie, to jest nie za przyjemnie. Jeszcze najpierw tylko tutaj może pójdę po zmiotkę, obmiotę. I zaraz Wam pokażę, jak działa ten płyn, a Wy, jeżeli macie też jakieś sprawdzone sposoby na czyszczenie tej szyby, no to dajcie koniecznie znać, chociaż ja zanim zaczęłam używać ten płyn, To brałam po prostu gąbeczkę. To też jak może nie macie płynu, nie wiecie jak, to też może Wam coś to podpowie. Bierzecie po prostu, namaczacie tylko gąbeczkę, taką wiecie, do naczyń wodą. Bierzecie trochę popiołu stąd i ten popiół też spoko domywa. Naprawdę, jeżeli to jest taka, wiecie, metoda, że nic nie musicie przy sobie mieć, a umyjecie taką szybę. Dobra, zmiotę to i pokażę Wam, jak działa ten płyn. Dobra, ja już wymiotłam i teraz po prostu spsikuję. Tutaj zawsze mam na dole ułożony też papier, bo z tego widzicie, leci jak już zmiotłam. I psikam. Psikam sporo i to już tak pomału zacznie od razu sobie spływać. Trochę słaby ma to rozbrysk, bo chlapie wszędzie. Dobra. No i teraz daję temu chwilę. Zobaczcie, to zacznie sobie spływać razem z tym całym osadem. Można to wziąć sobie też, zaraz rozprowadzę. No i tyle, i szyba czysta. No i szyba już umyta w kominku. Rozpaliłam, także idę robić kawkę. Mamy już, słuchajcie, popołudnie. Byłam po Alana w szkole. Tutaj przeglądam jego lekcję, co ma zadane, co ma niezadane, w których książkach. No ale przyszło też, w międzyczasie przyjechał kurier, przywiózł to zamówienie, czyli ten rozświetlacz. Pewnie nic nie będzie widać. Trochę go sobie właśnie spróbowałam na dłoni i powiem Wam, że naprawdę wydaje mi się, nie wiem jeszcze jak będzie w makijażu, ale jak go roztarłam na dłoni, to on rzeczywiście daje taką piękną taflę. No i tym bardziej jaram się już, bo chciałabym go sprawdzić, jak będzie właśnie w makijażu wyglądał. Jezu, czy ja to zrobię jedną ręką? Opakowanie takie, jak mochi trochę wygląda. Otwieramy. I to jest ten kolor. Ja ogólnie bardziej takie szampańskie, ale ten jest dosyć szampański. I on nie jest taki, nie jest jasny. Jak jesteście bladzioszkami, to raczej ten najjaśniejszy kolor bym polecała. Ten jest taki złocisty, ma trochę takiej drobiny fioletowej. Nie będzie go tu widać. Musiałoby tu światło świecić, żeby było go widać. Także Nie mogę się doczekać, aż w końcu przetestuję, dlatego że ten rozświetlacz ma, słuchajcie, miano najpiękniejszego rozświetlacza, jaki istnieje. Jeżeli wy znacie jeszcze jakieś przepiękne rozświetlacze, to koniecznie mi piszcie, bo ja też uwielbiam rozświetlacze. W ogóle uwielbiam rozświetlacze, bronzery i teraz też róże mega, mega pokochałam. Róże pewnie sobie zamówię niedługo i w ogóle w kremowe bardzo lubię róże i bronzery ostatnio. Jakiś więcej kolorów właśnie kremowych róży. Dostałam też tutaj próbki perfum i powiem Wam, że te Signoria są prześliczne. Przepięknie pachną. Ja mam z Hugo Bossa i one bardzo podobnie pachną właśnie do tych z Hugo Bossa. Tak wygląda butelka. Polecam. Takie ciężkie na jesień ideolko. I ta Prada też mi się bardzo podoba. O, ta Prada. Jest już popołudniem, godzina po trzeciej. Aleks też już odebrany. I robię chłopakom dzisiaj na obiad pancake'i czekoladowe. Pierwszy raz je będę, słuchajcie, robiła. Nigdy ich wcześniej nie robiłam, ale czasami im kupowałam w Żabce, są te takie pancake'i czekoladowe i muszę przyznać, że są one pyszne. Ja nawet, która wiecie, że nie przypadam za czekoladą, ale one są naprawdę smaczne. Nie wiem, czy to będą takie same. Tamte są... Za chwilę już będzie obiad. Tamte są na maślance. Te tutaj znalazłam przepis na jogurcie naturalnym. Także no zobaczymy, jak wyjdą. Tutaj mam masę i zaraz będę smażyć. Placki tak, <clears throat> tu się robią, tu już są ściągnięte. Tak wyglądają w środku. Powiem tak, smakują troszkę inaczej niż te z żabki, ale też są bardzo dobre. I te są akurat mało słodkie, po prostu taki przepis, że mało cukru. Ale to za to można wtedy posypać cukrem pudrem, jak któreś dziecko lubi. Mamy już, słuchajcie, wieczór. Jest po, no, 6:30, dlatego na dworze już ciemno. Byliśmy teraz na podwórku, dzieciaki jeszcze się bawiły. Są już w samochodzie, Adrian jeszcze robi jakieś tam opryski na tuje. A my jedziemy, najpierw zajedziemy do paczkomatu, musimy odebrać, słuchajcie, książkę, bo Alan już zdążył zgubić jedną książkę. No i musieliśmy po prostu kupić drugą. Także jedziemy odebrać książkę, żeby już na jutro miał. A przy okazji zajedziemy do Dino na takie jakieś tam, wiecie, małe zakupy, bo coś tam się pokończyło. Także jeszcze taki wieczorny wypad na małe zakupki.
Mam tą koszulę, nie wiem, czy ona mi wystarczy, bo jest już naprawdę zimno. Tak mroźno, że normalnie tak bujałam Aleksa na huśtawce, to tak mi ręce zmarzły, że naprawdę. No i hej, hej. Tak na zakończenie tego vloga pokażę Wam tylko jeszcze taki krótki haul. Jest już kolejny dzień, zrobiło się teraz fajnie słonecznie. Alanek tutaj segreguje worki na śmieci. I pokażemy Wam, co kupiliśmy w Pepco. Alan oczywiście, jak dostaje jakieś pieniądze, jak to on mówi, zarabia, jak babcia czy tam ktoś mu da, to on wtedy zarabia i on sobie wtedy musi wydać co do złotówki. Dwa pająki, bo miał 20 złotych, no to kupił dwa, bo jeden kosztował 10, dlatego wiecie, żeby wydać do cna po prostu pieniądze. Ja kupiłam taki bieżnik na święta. Ogólnie świątecznego bieżnika nie mam żadnego. Taki inny, ciekawy. Chociaż powiem Wam, że ja się zastanawiam, na razie to są tylko zastanowienia, czy by w tym roku nie dodać czerwonego koloru, biało-czerwonego w domu do srebra. Ja dziecku też kupiłam taką bluzę w duchy fajną. Ostatnio się okazało, że Alan ma mało bluz. I bluzę jeszcze jakieś, chociaż sweterek mu ostatnio kupiłam, ale taka bluza, myślę, że nie tylko halloweenowa, tylko też taka w międzyczasie do chodzenia. Fajna jakość, powiem szczerze. Czekajcie, ja to sobie wezmę. W Biedronce też tak zajechałam po brakujące rzeczy. Konkretnie po zgrzewkę wody, która została gdzieś tam w samochodzie. W Kiku kupiłam taką dynię ze srebrnym napisem, co się rzadko zdarza. I nie wiem, czy ją dam przed dom, czy tutaj na moją komodę od razu przy wejściu. I taki zestaw dyń srebrno, srebrno to takie trochę już w złoto wpada z szyszkami. Taką małą kompozycję. Alanek jeszcze taką maskę, chociaż ja jestem pewna, że już taką ma. Tatuaże. Rok temu miał takie same, bo dla mnie w Pepco w ogóle są co roku te same rzeczy. I Aleksowi, bo on też ma swoje pieniądze, ale nie było go z nami, dlatego ja coś mu wybrałam. W ogóle tu jest napisane, że 20 zł kosztuje ten potwór, a 17 kosztował. On lubi Aleks te wszystkie gumowe potwory takie właśnie. I baterie, standard. Uwielbiam te mini papryczki z Biedronki, te mini ogórki. W sumie zastanawiałam się, były jeszcze mini kukurydze konserwowe, ale nie wiem, czy by mi to smakowało. No i kole. Aha, no i tutaj mam wędliny i fajny bardzo makaron, parpadelle. Jak robię carbonarę, to on idealnie się sprawdza właśnie do takich kremowych sosów. Także tyle już z mojego dzisiejszego vloga. Dziękuję, pozdrawiam, ściskam. Pa!